Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkiej odpowiedzi. W wyniku rozkładu 72 gram wody, zapiszmy to sobie, mamy wodę. Jest to reakcja rozkładu, czyli analizy. Otrzymano tlen i wodór. W wyniku rozkładu 72 gramów otrzymano 64 gramy tlenu i 8 razy mniej wodoru. Możemy to policzyć w dwa sposoby. Pierwsze jest to, że mamy coś takiego jak prawo stałości składu, czyli po lewej i po prawej stronie równania chemicznego musimy mieć to samo. No to jak tu są 72 gramy, a 64 gramy, no to musimy dodać 8 gramów, co nie? To jest pierwszy sposób, a drugi z treści zadania, że mamy 64 gramy tlenu i mamy policzyć 8 razy mniej z wodoru, czyli jak to podzielimy na 8, to tak czy siak otrzymamy 8 gramów. Dwa sposoby, wiadomo, wynik musi być ten sam. Oblicz, ile centymetrów sześciennych wodoru powstało w reakcji chemicznej. No i tu mamy gęstość wodoru, którą mamy w gramach na decymetr sześcienny. Więc będziemy musieli jeszcze nasz wynik zamieniać na centymetry sześcienne, bo tego właśnie od nas oczekują. Zapisujemy sobie wzór na gęstość. Gęstość to D równa się M przez V. My się mamy doliczyć objętości, skoro mamy mieć centymetry sześcienne, a to jest jednostka objętości, więc w dowolny dla Was sposób zamieniacie sobie ten wzór tak, aby wyliczyć z tego V-kę. Zakrywam palcem V i widzę, że to jest M przez D. Ok. No to mamy już wszystko. Liczymy objętość wodoru, bo o to nas pytają. Może W jak się kojarzy jako woda. Napiszmy sobie H, czy objętość wodoru. Masa 8 gramów przez naszą gęstość. Daje nam to Bardzo ważne, że to będą decymetry sześcienne. I musimy to teraz zamienić na centymetry sześcienne. Jeden zwyczajny decymetr to 10 centymetrów. Ale jak my mamy tutaj zamieniać jednostki sześcienne, to na przykład jakby to były jednostki kwadratowe, to robimy 10 razy 10, tak? Ta wartość podstawowa, a tu potęga. 100 centymetrów sześciennych. A jak mamy 1 decymetr kwadratowy, przepraszam, sześcienny, to zapiszemy to trzykrotnie. Wtedy mamy 1000 centymetrów sześciennych, czyli to wymnażamy razy 1000, czyli przesuwamy przecinek o 3 miejsca. Otrzymamy tą samą liczbę, ale bez przecinka. I to będzie już w centymetrach sześciennych. To jest zadanie z treścią, piszemy odpowiedź. W wyniku tej reakcji otrzymano 97 205 centymetrów sześciennych wodoru. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.